Długie zagranie właśnie do Krawczyka, zobaczmy, świetna interwencja, ale tam nie było nikogo, kto mógłby wykończyć tę akcję. Intensywne te pierwsze sekundy, Krawczyk i świetna interwencja. Zobaczmy, jest okazja, świetnie, Burzej. Ładna sztuczka techniczna, zagranie wzdłuż linii, Brocki. No, te próby ataku, wyjścia z piłką do przodu. Uderzenie, no to mogło zaskoczyć Słowińskiego, ale dobrze broni golkiper Widzewa. Teraz będzie okazja, zobaczmy, świetnie. Burzej interweniuje w tej sytuacji. Dudek, Dudek znów niebezpiecznie pod bramką Clearexu i fantastyczna kolejna interwencja. Brocki czy Seget? Brocki, gol! I gol! Fantastyczne uderzenie zawodnika z numerem dziesiątym. Nie dał żadnych szans bramkarzowi. Zobaczymy, jak zareaguje Widzew. Gol! I gol! Ależ odpowiedź fantastyczna drużyny gości Kożemiaka. Raz widzieliśmy ładne rozegranie piłki najpierw, najpierw wzdłuż linii, potem wszerz boiska, ale już sunie z kontrą Widzew. Zobaczmy, ależ fantastyczna interwencja Burzeja, jak on zatrzymał teraz. Czy jeszcze Widzew tutaj stać na to, by skarcić rywali? Świetnie, znowu Burzej. Pałtiak do środka, zobaczmy, Krawczyk i znów Burzej, fantastycznie. Mizgajski. Bardzo ładne zagranie, zobaczmy, gol! I drugi gol Sebastiana Brockiego w tym spotkaniu, ależ sobie kapitalnie przyjął piłkę. Dewódzki, znów piłka do Brockiego. Zobaczmy, odzyskał Dewódzki, czy będzie gol? I świetna interwencja. Bernardes, poprzeczka, ależ kropnął Portugalczyk. Krawczyk, Krawczyk, gol! I gol dwa do dwóch! Ależ teraz zabawił się z obrońcami Clearexu. Dlatego przy piłce Clearex, Dubiel, Hartstein.
Muszą uważać gracze Clearexu, będzie okazja i nie ma gola. Kożemiaka jeszcze powtórka. Starają się przeszkadzać jedni drugim. Kożemiaka fantastycznie to zrobił. Czy będzie jeszcze okazja w tych ostatnich minutach spotkania? Marciniak, bardzo ładne było to zagranie Clearexu. Zobaczmy, świetna interwencja Brockiego. Poluje tutaj na hat-tricka graczy Clearexu. Gol! I ma tego hat-tricka Sebastian Brocki, tak jak w poprzednim spotkaniu z Widzewem, tak teraz trzy gole tego gracza. Gry. Zobaczmy uderzenie i świetnie broni Marciniak. Coraz bliżej bramki. Jaj, gol! I jest wyrównanie. Krawczyk. I są jeszcze sekundy do zakończenia tego meczu. Czy będzie gol? Nie, to jest już końcowa syrena w tym spotkaniu. Pada Sebastian Brocki, łapie się za głowę, bo tutaj naprawdę Clearex był bliski zwycięstwa w tym spotkaniu. Trzy razy chorzowianie obejmowali prowadzenie i za każdym razem Widzew był w stanie odrobić straty.